Oj, ale... O kurwa. Ja tu nie wchodzę.
Ej, nie wkurwaj mnie.
Zobacz, zobacz, co jest na podłodze.
Czyli jak napiszę, że Rogal to jest bezzębna kurwa, to tego nie wyciszysz, a jak napiszę, że Ninka to
Koło kibla.
Dobra, to daj tam,
prostytuta, to nagle się oburzasz, ty zakłamana kurwo.
Ja nie wiem, czy to ja zrobiłem.
Kurwa, znowu, bo ci kurwa znowu natłukę, kurwa.
Niech ci te kopyta odpadną, żebyś popierdalał na rączkach królewno, wpłacił
Ja mam wiedzieć, kurwa.
No jak nie trafiasz, to usiądź, kurwa.
1 złoty. I zamknij pysk Krzysia, jak donate
To ja zrobiłem.
Weź to wytrzyj, kurwa, człowiek, no trzeba nie
się nie skończy. I zamknij pysk Krzysia,
Jak, przecież
weszło, kurwa.
jak donate się nie skończy.
nie ja, no kto był na kiblu, kurwa?
I zamknij pysk Krzysia, jak donate się nie skończy. I zamknij pysk Krzysia, jak donate się nie skończy.
Weź go tam, kurwa, ogarnij, bo kurwa go zatłukę, kurwa, to ci to mówię.
I zamknij pysk Krzysia, jak donate się nie skończy.
A ja nie będę, kurwa, to kurwa.
No i tak muszę chwilę... No i tak muszę chwilę poczekać, aż wyschnie, kurwa.
Kurwa, GoGo. Co ty robisz?
Ja nie wiem, czy to ja zrobiłem, skąd mogę wiedzieć.
No jak, no kto był na kiblu? Ja, kurwa?
Ale ja nie jestem pijany, żebym nie szczał. Nie wiem, może było prędzej, kurwa, nalane. Albo odlane.
Kurwa nie, bo zatłukę własnoręcznie, ci to mówię, kurwa. Włączę kamerę, kurwa, nie tłuk jak świnie, kurwa.
Ja jak czuję, że nie mogę, to siadam na kibel, kurwa.
Ja też tak robię.
No to dlaczego były, kurwa, tam?
No nie wiem, no może prędzej było zrobione.
No ale kto prędzej zrobił?
Ja! Jak ja, kurwa, chodzę gdzie indziej.
Przecież ja mi by było wstyd, kurwa.
Do sąsiadki, kurwa.
Mi by było wstyd, kurwa, jakbym to zobaczył. Bym wziął papier, kurwa, i papierem to wytarł. Jakbym wiedział, że mi się polało.
Nie, będę tu, kurwa, za jak świnie, kurwa. Od razu mówię, nie?
I tak muszę poczekać, żeby wyschło, kurwa.
Tam że, kurwa, pijaną mopem, kurwa, wypierdalać. Kurwa, dawaj. Kurwa, ci to moje krótko. Nie, bo to, kurwa, ma być ogarnięte.
Pędzla ci poleciało, kurwa?
Nie wiem, czy mi czy komuś prędzej.
Dawaj, dawaj, chodź!
Skąd mam wiedzieć?
Dobra, chodź, kurwa. No ja, kurwa, nie wiem.
Ale co?
A to, no, ja tu chodzę. Przecież ja nie będę, kurwa, wiesz, czekaj, woda. Przecież ja nie będę, kurwa, sobie...
Ty pralkę masz włączoną?
Co?
Pralkę masz włączoną?
No.
Nie, to jest wiatr tak włączyłem. Ja nie wiem, ja normalnie wstałem.
No ja nie wiem, kurwa. No jak nie wiem, a kto tam chodzi, kurwa?
No dobrze, ale nie.
No bo Roga chodzi przecież tam, nie ja.
Dobra, starczy, no przecież tam to trzeba masę.
Dobra, kurwa, wiem co mam robić, kurwa.
Ja mówię, jakbym
Dobra, weź tam przecież.
obszczał, to kurwa zaraz
Dobra, przecież nie gadaj, kurwa, to będziesz gadał jak przecież.
Nie, jak teraz będziemy mieli temat Oszczany, no?
Dobra, weź tam kibel, znaczy tam ten.
Oczywiście, że tak.
Ja sobie nie pozwolę, co ty, nie ty kurwa trzeba chuj. Ma być kurwa czyściutko.
No przecież nie jeszcze się na połowę.
Na TikTok, no pewnie, że tak.
Tam już
Tylko nie, ja powiem
A gdzie weź mopa?
na swoje miejsce. Ja powiem jedno, jak ja bym kurwa się zeszczał, jakbym to widział, to zaraz to wytarł, kurwa, bo mi wstyd by było, kurwa.
Nie, kurwa.
No to oczywiście, że tak.
Ale wiesz, nieraz jest tak, że kurwa lecisz kurwa z hydrantu, kurwa na dole tam parę zawsze tego skapnie, kurwa, no.
No chyba, że nie zauważyłem.
No ja w kiblu nie byłem, kurwa, ty byłeś przede mną, kurwa.
Ja z kibelem nie korzystam.
A przed nami kto był?
No ja chcę iść się złamać, kurwa, dlatego patrzę, mówię, kurwa, kałuża była.
<laughs>
Nie, jak ja bym dojrzał, to od razu bym posprzątał.
Dobra, nie.
Dobra, nieważne, było, minęło.